Przypomnę, że zanim połączyliśmy się w jedną wielką grupę Azoty, każdy z podmiotów dysponował strategią dotyczącą dywersyfikacji dostaw gazu. W tej chwili po połączeniu się w wielką grupę, no zdecydowanie nam jest to łatwiej wykonywać. Natomiast to wszystko, co się w tej chwili dzieje na rynku gazu w Polsce, służy temu w sposób znakomity. Oczywiście muszę tutaj powiedzieć, że dopóki nie będziemy mieli realnych połączeń fizycznych i to na mocach ciągłych, to tylko możemy działać takimi małymi kroczkami. Natomiast zdecydowane działania rozpoczną się wtedy, kiedy będziemy mieli wejścia w system polski gazu europejskiego. Ja może powiem to, co wielokrotnie mówiłem i to, co również podkreślamy w całej grupie, że oczywiście niskie ceny to jest bardzo dobra wiadomość, natomiast ważniejszą wiadomością dla nas jest to, aby te ceny, po których my nabywamy gaz, były cenami porównywalnymi z naszą konkurencją, zarówno tą Europy Zachodniej, jak i Wschodniej, czy nawet całego obszaru byłego Związku Radzieckiego. Bo dopiero wtedy możemy funkcjonować bezpiecznie z naszymi produktami na szeroko pojętym rynku europejskim i światowym.